Dlaczego KOBIDO Gold jest takie niesamowite? Dlaczego właśnie masaż Kobido, a nie inny masaż? Co wpływa na to, że mięśnie zaczynają lepiej pracować, że wygładzają się zmarszczki? Po prostu jak to działa? A więc masaż Kobido jest masażem intensywnym. Jest intensywnym masażem, ponieważ występują techniki, które są intensywne, które bardzo pobudzają nasze mięśnie do pracy, pobudzają naczynia krwionośne, pobudzają cały układ krwionośny, dzięki temu poprawia się koloryt na skórze. I słuchaj, powiem Ci, jak wygląda masaż Kobido z perspektywy technicznej. Masaż Kobido jest złożony z różnych etapów. I to jest bardzo, bardzo istotne, ponieważ każdy etap odpowiada za daną rzecz. I jest to niezmiernie istotne, żeby wykonywać masaż właśnie w ten sposób po kolei, etap po etapie. Jest dużo elementów, jest sporo nauki. I powiem wprost, że aby nauczyć się takiego masażu i wykonać taki masaż w pełni, w całości, to potrzebowałabyś... Ciężko mi powiedzieć, ponieważ Ty pewnie nie masujesz zawodowo na co dzień, więc pewnie dłużej potrzebujesz czasu na naukę niż osoba, która już masażem się zajmuje. No ale dla masażystów jest to, no, że tak powiem, około 8 godzin w ciągu dnia, ciągłej praktyki, nauki i praktyki. Powtarzaniu, zadawaniu pytań, chociaż po pierwszym dniu jest ciężko powtórzyć ten zabieg, po 2 dniach szkoleniowych, czyli po 16 godzinach pracy już jest dużo łatwiej, aczkolwiek też nie jest to łatwe. Więc tak długo, tak dużo czasu potrzeba na to. A więc ja podzieliłam ten masaż na etapy i będziemy działać każdego dnia z kolejnym etapem. Na początku będzie to ten etap pierwszy, czyli drenaż i relaks, tak? Potem przejdziemy sobie do innych technik, a później dopiero na samym końcu, tak naprawdę w kolejnym, kolejnym tygodniu, kiedy już będziesz gotowa i umiała każdy element z osobna, każdy ten etap wykonywać, to spróbujemy zrobić taki masaż w całości. I teraz proszę, nie bój się, że jeżeli nie zrobisz od razu w pierwszym tygodniu, bo nie robimy w całości w pierwszym tygodniu tego masażu KOBIDO Gold, to, że nie będziesz miała efektów, to tak nie działa. Pamiętaj, że działa regularność. Lepiej jest podziałać 10-15 minut dziennie, na przykład co drugi dzień, tak jak my będziemy tutaj pracować, niż gdy raz na miesiąc Zrobisz taki masaż Kobido w całości. Naprawdę uwierz, że regularność i konkretne odstępy czasu dadzą Ci lepsze efekty niż zrobienie i naprawdę włożenie bardzo dużego wysiłku w taki masaż, poświęcenie dużej ilości siły i czasu na taki masaż raz w miesiącu. Dobrze, troszkę dużo informacji, wiem o tym, ale uwierz, te informacje są ważne, żebyś wiedziała, jak ten masaż wygląda i jak my będziemy tutaj działać. Powiem jeszcze o takiej biologiczno-fizjologicznej sferze, jeżeli chodzi o nasz organizm i nasze mięśnie. Dlaczego Kobido jest właśnie takie dające takie fajne efekty? I dlaczego w ogóle ten schemat, który będziemy powielać, dlaczego ta praca jest tak ważna i jak to przekłada się na reakcję naszego organizmu i na tkanki, na to, jak będzie się zachowywała skóra. A więc istnieje coś takiego, może słyszałaś o tym, jak pamięć komórkowa. Czyli nasze mięśnie, komórki mięśniowe posiadają pamięć. Jeżeli przez dany okres czasu wykonujesz regularnie dane ćwiczenia, mówię ćwiczenia, ponieważ stymulacja mięśni zewnętrzna, czyli przez masaż, to także ćwiczenia. Jest to porównywalne do ćwiczeń. Tak jakbyś ćwiczyła na przykład na siłowni, tak, albo fitness. Jeżeli jest stała, regularna praca, to co się dzieje z komórkami mięśniowymi? One zapamiętują, że jest regularna praca, regularne dostarczane bodźce, stymulowane te mięśnie, one się przyzwyczajają w pewnym stopniu do tego. I teraz co się dzieje, gdy na przykład po miesiącu takiej pracy z kursem nie będziesz miała już tak dużo czasu, żeby masować twarz regularnie i będziesz masowała na przykład raz w tygodniu. Co się dzieje? Wtedy uwierz, że tkanki, posiadając właśnie tą pamięć mięśniową, zapamiętują, że tutaj była praca i będziesz miała lepsze efekty pracując raz na tydzień, czy z biegiem czasu raz na przykład w miesiącu, jeżeli przypomnisz sobie, o, dawno nie masowałam, wrócę do tego, to będziesz miała lepsze efekty pracując nawet z takimi większymi odstępami czasu niż osoba, która zaczyna i będzie zaczynała z tobą robić to tylko raz w miesiącu. Taka osoba nie będzie miała takich efektów jak ty, ponieważ u ciebie była wykonywana już praca regularna i organizm to zapamiętał. Dlatego ta metoda jest naturalna, bardzo dobrze się sprawdza, ponieważ właśnie jest ta pamięć komórkowa, organizm sam wraca do tego, sam zaczyna działać, działa tutaj też w dużej mierze nasza podświadomość.
I wszystkie te elementy tak się składają, że no, bardzo, bardzo efekty fajne mogą wyjść, niekoniecznie wkładając w to bardzo dużo wysiłku. No a przede wszystkim dla Ciebie jest to kwestia tylko chęci, determinacji, by dalej pracować. Nie musisz wydawać na zabiegi, nie szkodzisz sobie w ten sposób i ta metoda jest w pełni bezpieczna.